Siemano widzowie, z tej strony Tojan trzy trzy siedem, mój, mój brat Choinka trzy trzy siedem i Dom, Dar, i Dom Darka dwanaście, czyli na YouTubie Darek trzy trzy siedem. Siema. Dziś gramy z powrotem w T T D. Tym razem więcej osób jest.
O jedną.
O jedną. No. Oskar, drzwi zamknij. Dobra. Ja stawiam tu Santy. Za chwilę stawię tego Future'a. Tylko najpierw muszę Santy. Lecimy. Ty, to jest twój Santa?
No tak, trzeci to mój.
Okej. Oj, nie mogę tu stawić Santy. Ej, nie mogę Santy stawić. Dobra, to muszę tu stawić. To, a, nie mam forsy. Dawaj! A, to jest twój, dobra. Ja teraz upgrade'uję Santy na drugi level i zbieram na mityka.
Dobra, dobra.
Dobra, wyupgrade'owani. Teraz mogę zbierać. O, elf kamera umie już na... Dobra. No. Du, du. Dziś Endlessa sobie tylko pogramy. Bo...
Ile tu jest wave'ów?
Co?
Ile tu jest, ile, ile tu jest tych wave'ów?
No nieskończoność.
Nieskończoność.
Dopóki nie przegrasz, to tyle trwa gierka.
A kurde.
No bo Endless mod, czyli nieskończony. No, wczoraj przegraliśmy chyba na około pięćdziesiątym. O kurde, prawie wczoraj tego e, Abyssal Moda wygraliśmy, tylko że no ten głupi boss. Dobra, stawiam.
R, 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 R.
Co?
Dobra, dobrze, że ten mityk ma stop czas. Jak jest taka sytuacja ten, to można zastopować czas.
Krytyczna.
Krytyczną właśnie. No, teraz ósmy wave. Na skipie. Chociaż to będzie trudniejszy. Dobra, ja zbieram na upgrade kolejny dla, dla tego gościa. By bił dwanaście chyba tysięcy. Hmm.
Freddy Fazbear.
R, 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 R.
Aha, już dziesiąty wave, trudno. I tak. A tutaj czterdzieści jeden. Why? Ajajajajaj. Tu.
No nie no.
Dobra, upgrade'uję go. Zbieram teraz na trzeci poziom Santy.
Okej, dobra. No. Dobra, gościu. Masz ich bić.
Pół. O, jest. Siema. No, ja miałem upgraded Titan Speakera, ale jeden mój kolega pożyczył, niby zepsuły się.
E, to, to, to twój kolega?
Nie, nie, nie. Poży-, niby mu się zepsuły trady i ten, ale nie będę ten.
Ja też go miałem.
Upgraded miałeś. Miałeś zwykłego Titana Speakera. Nie miałeś upgraded, co ty gadasz?
A ja miałem zwykłego nie. Chyba na choinkę.
No dobra, zbieram teraz pięć koła. Pięć.
Na co?
No, na upgrade by bił dwadzieścia pięć tysięcy.
Przecież on już bije z piętnaście biliardów.
Nie, on bije już dwanaście tysięcy dopiero. Nie tak dobrze.
R, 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 R.
R, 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 R.
W ogóle ten skin Freddy'ego Fazbeara kosztował tylko siedemdziesiąt robuxów.
Serio?
Tak.
No tani.
No ale jaki on jest fajny.
A. No.
Ale gruby.
A, no halo.
Gruby.
<laughs> Gruby, no. Trochę.
Patrz jaki ma czubek.
No nie, jeszcze czterysta monetek i mogę upgrade'ować. Siup. Siup. Skaczemy sobie.
Sokuba, sokowira, wira, sokuba, sokowira.
<laughs> Widzę was. Wi-, z, y, ten. E, musicie mnie znaleźć.
Kubi dubi du, where are you?
No, znajdźcie mnie.
Szukamy pana Tojana.
Złaź stamtąd.
Skąd?
Z tej igły.
No kurde. Siema. <laughs>
Super choinko, znalazłeś, znalazłeś tą laskę złotą.
Co? Coś ty powiedział?
Znalazłeś tą laskę złotą robuxową.
<laughs> No. Pół, ja upgrade'uję teraz Santy.
Bo wczoraj przegraliśmy tylko dlatego, że kurde za, zająłem się o, ten. Bo ja najpierw muszę się zająć Santami i upgrade'ować co najmniej na drugi poziom Futura. Futur Large Clockmana. Bo inaczej to wiesz.
To ja znajdź mnie.
Okej.
Okej, okej, okej. Zapomniałem, że jest jeszcze glitcha.
Eee, gdzie ty jesteś? Choinka Tory, gdzie ty jesteś? Halo?
Choinka. Czy choinka wróciła do lasu do choinek?
Aha, dobra, nieważne co to było. <laughs> No właśnie. Do lasu choinek. Choinka. Gdzie jesteś?
Widzę was.
Jak widzisz? Czy jest gdzieś na górze?
Hmm. Nie no, czy ta choinka jest w lesie choinkowym?
No chyba ta. Chyba jest w lesie choinek. Ej.
Teraz mnie znajdź.
Przecież widzę cię. Jesteś tam, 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 tam.
Gdzie? <laughs> Kurde.
Tam jesteś.
No niestety Freddy Fazbear jest za gruby.
<laughs> No, ewidentnie. I gdzie on jest? Halo, widzowie. Widzieliście go w ogóle?
Nie no, gdzie on jest?
Halo. Ej.
Ej, choinka jest na to.
Dobra, podpowiedź, podpowiedź, podpowiedź.
Jestem w ciemnym miejscu.
Jest w ciemnym miejscu. No,
Ale...
To wszystko jest ciemne.
niemożliwe, że tu. No niemożliwe, że tu. Chwila, ulepszę tylko Santy.
Choinka. Choinek?
Choinka, gdzie ty się schowałeś?
Nie! Ej, wypadłam poza mapę.
To się resetujesz, albo cię samemu ten...
Wyszłam. Aha, ej, teraz kon...
Aha! Dobra, mam.
Teraz... O kurde, utknąłem w środku wulkanu.
Aha.
Utknąłem w środku wulkanu.
To się resetujesz.
O, choinka!
No, znalazłem go.
Gdzie był?
Chodź, chodź za mną. E. Chodź tu. Tu, tu. Musisz wskoczyć tylko. A.
Ej, znajdźcie mnie.
Nie no. Ej, on tu był?
Nie. Tu. Skocz tu. On tu tak był.
Oli, znajdź mnie.
Bez jaj, że ja go nie zauważyłam.
No. Dobra, wychodzę.
Znajdź mnie, to ja.
Oj, mały przypał się tu zrobił.
Jaki przypał, co ty gadasz?
Yy, nic nie gada.
Żadnego przypału nie ma, co ty?
Chyba, że się zgubiłem.
Jesteś u góry. Aha, jesteś! Tam, u góry. Widzę cię.
Nie umiem wejść.
Ktoś tu powiedział, że nie umiem wejść? <laughs>
Ui, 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 ui.
Aha, już jest dwa zero. osiem tysięcy muszę mieć. Dobra, nie skipujcie, niech...
Ale te, to ja teraz mnie znajdź.
No, ile ty tego chowanego? Widziałeś, gdzie on polazł?
E, tak, choinka do lasu.
Teraz gdzie polazł? Aha, mam cię. E, chwila. No. I, aha, mam cię.
Nie, to nie ja.
To jesteś też, że widzę nick.
No dobra.
Mhm. No i co?
Mama.
A, dobra. Upgrade.
Jezus, teraz mnie znajdź.
Jak to? Aha! Ja dwa razy przez przypadek ulepszyłem sam te. Dobra, nieważne. No nie, tylko nie parasajdy.
Teraz mnie znajdź.
Ej!
Potężne zadanie nikt nie
Choinka tyry, ulepszaj nam upgrade Titana kameramena! Co ty?
Teraz mnie nikt nie znajdzie.
Zgubiłem się.
No to się zresetuj!
Patrz. Chodzę. Chodzę po lawie.
Zresetuj się. Mhm. To się zresetuj tylko. Byś mógł tu wrócić.
Widzę was. Widzę was.
Resetuję się. Komendę wpisuję.
Nie komendę.
Jestem w czerwonym miejscu.
Nie, no to nie jesteś.
Poczekaj, ja po niego pójdę.
Aha, bo ty jesteś taki wielki, że... Kurde, ale gdzie? Nie, czy ty jesteś gdzieś w wulkanie?
No. Meduza.
Nie, nie. Cały czas
Meduza.
Nie, no nie w meduzie, co ty?
was widzę.
Przecież widzę i go tam nie ma.
U, choinka tam chodzi.
Choinka, zaupgrade'owałeś Titana?
Choinka.
No mam cię, mam cię, mam cię.
Gdzie?
Kurde. W ośmiornicy byłem.
No.
A! Jak ty tam weszłeś?
Mówiłem.
No normalnie gdzieś się wdrapałem.
Kurde, ale ja go nie widziałem. Ku... Ej, to ja jestem ślepy. Ja nie widziałem.
No. Tak to jest, że Leon jest.
A! Nie zwracajcie na te wiadomości, na te wiadomości uwagi, widzowie.
Jakie uwagi.
Wiadomości z WhatsAppa.
Mm, poczekaj.
Bo ja gram na kompie.
Aha. No, wszyscy o tym wiedzą.
No. Dawać, potrzebuję te santy mieć na lepszym poziomie. Ulepszyłeś tego Titana? Ulepszyłeś, no. Nareszcie, kurde. Dual Blade Toilet, to jest słaba toaleta. Po co nam w ogóle takie słabe toalety dają? A, dobra, wiem. By sobie zarobić mamonkę. Hehe, do upgrade'owania postaci. I siup, upgrade'y.
<laughs> Aha, ten pająk tutaj obija, okej. Dobra, rozumiem. Kurde, muszę mieć upgraded Titana Cinemamena.
Po co ci?
Po to, że jestem skinem Upgraded Titana Cinemamena, któremu usunęło miecz, plus jeszcze mi usunęło totalnie z ekwipunku za chyba dwadzieścia pięć robuxów. Usunęło mi tutaj jeszcze po bokach te telewizorki, co miałem na ramieniach.
Kosztował cię ten skin?
Co?
Ile kosztował cię ten skin cały?
Nie wiem, z osiemset robuxów? Około?
Nie no. Powinna, powinna, powinni dodać postać Fryderyka Fazbeara.
Nie, ja, ja ten skinek. Kurde, gdybym miał jeszcze korono, koronę robuxową, ale bym musiał wydać trzysta złotych na to.
Bym wszystkich zadał.
Oli, znajdź mnie teraz.
Po co ci korona robuxowa?
Nie.
Tojan, znajdź mnie.
Poczekaj, bo choinka, choinka, w, z, która wyszła z lasu choinkowego, każe mi się poszukać.
Choinka, wyłaź z tej ośmiornicy, widzę cię.
Co?
No znowu schował się do ośmiornicy.
A no, widzę, widzę. Wychodź stamtąd.
Nick jego widać.
Wiem. Ej, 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 ej.
Albo...
Co to ma?
O,
Skipuj, skipuj, skipuj.
w końcu. W końcu się na coś przydał.
Po co stopujesz?
Po to, żebyśmy może dali radę, gdybym... No c... c... Co to jest za gruba, y, grupa koledzy?
Jak grupa koledzy, nie wiem.
A ta grupa Brookhaven to co jest z nią?
No zmienili nazwę.
Aha, okej.
W ogóle widziałeś nowego członka?
Okay. Wiem, jakiś tam... Jakiś Szymon, nie znam go.
Ej, Tojan, znajdź mnie.
Mój kolega z basenu.
Poczekaj, co mówiłeś?
To jest mój kolega z basenu.
Aha, okej.
Jechał, jechał ze mną do min... Nie, jechał ze mną na obóz. Też jechał z, z resztą, wiesz.
Wiem, wiem, wiem.
Wiesz, tak.
Wiem. Właśnie coś się tak zastanawiałem, że o, z obozu pewnie.
No bo, no bo, no bo poprosiłem, żeby dodał.
Okej.
W ogóle, jak, jak, jak wyjdziemy dziś na pole, to muszę ci coś powiedzieć.
Okay. A jeśli w ogóle będę mógł. A na pe...
Będziesz mógł.
Aha, dobra, wypadłem poza mapę. <laughs>
Ale chyba będziesz mógł raczej.
No nie wiem, jeśli za późno nie ten. Bo tam jedziemy znowu na jakąś imprezę do...
O której?
Do kuzynów. No, gdzieś trzynasta trzydzieści maksimum musimy wyjechać.
Chodź, zobacz, chodź do mnie, chodź do mnie. A o której wracasz?
O której nie wiem, nie mam pojęcia. Zawsze długo siedzimy. Dobra, na maksa daję. Na maksa jest już.
Bo dzisiaj mamy tak...
Future.
To ja znajdź mnie.
O, na maksa. Aaaa, zabiję się za chwilę. Gdzie ty jesteś? Nie chce mi się już szukać ciebie. To jest porąbana mapa. Ona jest taka ogromna. Tyle elementów tu jest. Że ja nie mam pomysłu, gdzie ty, kurde, możesz być.
No to osoby.
Tu na pewno cię nie ma. Uff, pewnie gdzieś poza mapą, ale mi się nie chce szukać.
Nie, ja widzę ciebie.
Aha, dobra.
Jestem.
Aha, chodź tu. Tutaj, na dół, na dół. Tu!
To Jan, to Jan, kiedy będziesz robić kolejny opening z P dziewięć dziewięć?
Nie wiem, jak dojdą jakieś gifty.
Będę, muszę wtedy do mnie na
Okej, tutaj. Tu jest. W Sancie.
E, poczekaj chwilę.
Piu.
Padarek.
Jakie pa.
E, Tojan, ja zaraz przyjdę.
Dobra. Znajdźcie mnie. Albo jeszcze nie. Znajdźcie mnie.
To Jan wyła-, wyłaź stamtąd.
Skąd?
No wyłaź Tojan stamtąd.
Ale no skąd?
No wyja-, wyłaź z tego wulkanu.
Nie jestem w wulkanie. No to chodź i mnie proszę znajdź.
To wyłaź z tej poza mapy.
Nie jestem spoza mapy.
Na pewno?
Ale nie patrz, nie mogę wrócić.
Ja tak samo tam byłem.
Eee, dobra. Trudno, resetuje się.
Ej, co to? Ej, zobacz, jakaś niebieska kulka.
Upgrade'ik. No wiem, to jest po moim resetowaniu. Mnie, a... No kurde! Przestańcie, nie! Nie chcę na tą grupę wchodzić.
Znajdź mnie.
Przestańcie ciągle pisać. Tu jesteś, Freddy Fazberku. A, Czy ten Freddy się przestanie ruszać? Chcę do niego, przez pupę chcę wejść. <laughs> Cześć, Baconie.
<laughs>
No co, skin Bacona. Tu jest. A, Freddy Fazbear mnie pożarł. Pomocy, widzowie. Ja ulepszę. Wchodzę przez tyłek do Freddy'ego Fazbearka. Przez pupę. R, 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 R.
To ja znajdź mnie.
Nie!
To ja znajdź mnie.
Nie! Nie, ja cię już nie szukam. Znudziło mi się to.
To ja znajdź.
A! Ulepsz w ogóle Upgraded Titana Cameramana.
Ja bo nie mogę.
Możesz! Że masz dziewięć tysięcy. A on kosztuje sześć tysięcy. Ty, myśl.
Mm.
Pu, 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 du, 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 du. No dawać z nim.
Ej, czemu Darek ma w środku tego?
Kogo?
Yy, wiesz, bacona.
Swojego skina. No bo dawniej był skinem normalnego bacona.
Dobra, jestem.
Okej. No, my będziemy musieli już powoli kończyć, bo musimy jechać. Więc tak jeszcze do trzydziestej piątej fali i no niestety musimy kończyć ten odcinek. Niestety.
Jeszcze nagram kolejny chyba, tak? Nagram kolejny.
Dzisiaj mamy niedzielę, kiedy nagrywamy ten odcinek, ale wrzucę go w poniedziałek, ponieważ jak wam mówiłem w, w poprzednim odcinku, że w niedzielę nie będzie odcinka, więc będzie w poniedziałek.
Co mówisz? Halo?
No co, no co tam?
Co mówiłeś?
Nie!
Że, w, że dzisiaj nie będzie odcinka. Aha! Że dziś nie będzie odcinka, tylko w poniedziałek.
Aha, okej.
Czemu tyś usunął tego Upgraded Titana kameramena? <laughs> O, choinka. Choinka. Terror. Dobra, skipujemy, łatwo. Łatwo z, z wami. I kolejnego stawiam.
Czyli będziemy musieli powoli usuwać wszystkie jednostki, żeby na, nas zaatakowali.
Nie, ta postać jest O P.
Dostaliśmy pieniążki.
No, będziemy musieli niestety usunąć wszystkie postacie. <laughs> Nie chcę.
Mikołaj.
No ale musimy, bo jedziemy. Jest taki króciutki odcinek.
O której wracasz?
A nie wiem, kurde, skoro o czternastej trzydzieści będziemy, to tak co najmniej. Tak nie wiem, szesnasta, bo tam odpa- będzie odpalone jacuzzi, więc się na pewno pokąpiemy.
Masz do... Aha, dobra. To jest i tak jak przyjedziesz, masz do mnie zadzwonić, okej?
Dobrze, dobrze. W ogóle w tym nowym update'cie w pecie, kurde, wczoraj ja wczyłem sobie, no nie było mnie osiemnastej, więc tak nie wiem, jak wróciłem do domu, ten sobie poawczyłem.
To jest rozkaz.
Nic, nic totalnie mi nie dropło. Jakieś piętnaście tysięcy na tym update, no, na evencie.
A, masz do mnie zadzwonić, to jest rozkaz Frediego Fazbeara.
Dobra, dobra, już, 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 spokój. Spokój.
Ale
Ja już powoli usuwam Santy. Zupgrade'uję go na maksa. Idealnie sześć dolarków mi zostało.
ja powoli usuwam Santy i upgrade'uję go na maksa.
Dobra. Ja jeszcze wezmę sobie tak, tak.
Ja jeszcze
Aha. Dobra.
usuwam jednostki powoli.
Zupgrade'owany Titan. Dobra, to teraz przeskipujemy na maksa jak możemy. Na jak najwięcej dostaliśmy pieniążków. Ja włączam autoskipa. Może dostaniemy więcej pieniążków za im większy wave, no to tym więcej pieniążków.
Się mówi money, money.
Dobra, już usuwam te postacie. I postawię... Ty właśnie, jak chcę zobaczyć, jak wygląda na maksa Toxic Upgraded Titan kamerka. Aha, tak wygląda, okej. Czy mocny?
Ładny pet.
No. Ja go kupiłem chyba za dziesięć gemów, taki s-, s-, tak stania już. dwadzieścia tysięcy za niego, ła. Ała, bolało. Dobra, to teraz Shielda na maksa. Tak on wygląda, wiem o tym. Santy nie chcę, Future'a nie chcę, Sand Wizarda.
Lisa. To jest Gandalf.
<laughs> Dobra. O nie! Nie, wy jeszcze nie możecie przejść!
Shadow.
Musi w-, do trz-, do czterdziestej fali.
Dobra. Przegrywamy już to.
Nie. O!
<laughs> Dobra, niech nam się do tej czterdziestej fali i kończymy już odcinek. Kurde, szkoda, że musimy kończyć.
Jest. Możemy wystarczyć.
Nie, tylko nie to. Szybko, czterdziesta fala, pokazuj się. Szybko. Szybko. czterdziesta fala.
Jedziesz.
Nie, dobra. Przegraliśmy.
Dobra.
Lobby.
Lobby. Jeszcze otworzymy skrzyneczki.
Tak. Oby Upgrade Titan Cinema. Już kończę.
Dobra, trzysta siedemdziesiąt jeden monet.
Już kończę. Dobra, idziemy otworzyć skrzyneczki.
Ile można otworzyć?
E, cztery. Camera Woman. Słabo. T V Man, słabo.
Kamera woman.
Camera Woman, słabo. No chociaż legenda, epic.
Kamera woman.
Dobra.
Dawaj go coś.
Słabe. Już, już, już idę.
Kamera woman trzy razy.
Usuwam sześćdziesiąt coinów i ostatnia skrzyneczka.
Dobra.
Kameraman, dobra. Bez sensu. Dobra, to my się będziemy już powoli żegna-, żegnali z wami. No to... Gdzie jesteś, Freddy Fazbear?
No nie tepnęłam.
A, no, no dobra. To trudno. My się będziemy już z wami żegnać. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Eluwa, cześć.
Na pa.
Pa. Pu.